Poseł Jacek Niedźwiecki na wniosek pracowników zatrudnionych w PKS Nowa podjął interwencję w suwalskim oddziale spółki. Zatrudnieni skarżyli się na niesprawiedliwe traktowanie oddziału przez prezesa zarządu PKS Nowa, wyprzedaż majątku, zwolnienia grupowe i degradację suwalskiego oddziału. Jak cię widzą, tak cię piszą, a skoro widok i funkcjonalność woła o pomstę do nieba, to i opinia w najgorszej wersji niesie się daleko. Podróżni, którzy już pokonają wewnętrzne przekonanie, że Suwałki są na końcu świata i zdecydują się przyjechać do miasta lub w jego okolice, niewątpliwie pierwszy kontakt zapamiętają na długo. Niespodziewanie pojawiły się problemy w sprawie fragmentu trasy S8 łączącego dwupasmową drogą węzeł Raczki ze stolicą województwa. Wprawdzie inwestycja została wpisana do rządowego programu budowy dróg, ale okazało się, że w szafie z planami znalazł się trup.